Nie ma dziś we mnie żadnej ambicji, żeby zmierzyć się z tym słowem. Dzisiaj rano, kiedy czytałem to słowo, to czułem się wobec niego niezwykle mały. To jest takie słowo, które nie wymaga żadnego komentarza. To jest słowo, które jest sercem Ewangelii, jest sercem Biblii. To jest słowo, które streszcza się do, do słowa Ojciec. Bóg nie jest Bogiem odległym. Bóg nie jest Bogiem obcym. I my nie jesteśmy przypadkowo w miejscu, w którym jesteśmy, tu, gdzie jesteśmy. Tacy, jacy jesteśmy. Nasza historia nie jest przypadkiem. Choćby była historią najbardziej połamaną, historią, w której po ludzku brakuje ci nadziei. Bóg jest Ojcem dobrym. I Bóg chce naszego dobra.
Nie wiem, co to słowo dzisiaj z wami robi, kiedy stajecie przed Bogiem, który jest Ojcem. Zdaję sobie sprawę, że nasza historia, że może nieraz doświadczenie naszego Ojca Ziemskiego jest taką przeszkodą do rozumienia miłości Boga, który jest Ojcem. Może nasze ludzkie zranienia, może pytania, które się cisną gdzieś w sercu. Mianowicie, gdyby Bóg był Ojcem dobrym, na wiele w życiu by mi nie pozwolił. Wiele w życiu moim by nie dopuścił. Ustrzegłby, zachował. Nie byłoby tylu cierpienia, nie byłoby tyle cierpienia. W swojej posłudze kapłańskiej nieustannie mierzę się z tajemnicą cierpienia, bólu, grzechu, upadku, zmagania, podnoszenia się. To pytanie, gdzie jest Bóg, jakoś między wierszami bardzo często się pojawia. Myśl o tym, że Bóg nas opuścił, że Bóg jest Bogiem odległym, bardzo często zdaje się dominować naszą, naszą duszę, nasze myślenie. Ilekroć ktoś pyta mnie o tajemnicę cierpienia w życiu, zdaję sobie sprawę z tego, jak, jak bardzo jestem wobec tej tajemnicy mały, jak nie potrafię jej zrozumieć. Myślę, że cierpienia nie idzie zrozumieć. Nie da się zrozumieć. Jest jakoś niewytłumaczalne. Ale w tym wszystkim jest dla mnie jedno pewne. Jest jedna, jedyna odpowiedź. To jest Jezus. Kiedy przychodzą i bombardują cię myśli o Bogu, który jest nieobecny, o Bogu, który nie kocha, który jest zimny, patrz na Jezusa. Czytaj Ewangelię. Popatrz, w jaki sposób Jezus pokazuje ci Ojca.
To, co niezwykle mi pomaga w mojej posłudze, w moim życiu, to jest obraz Jezusa ukrzyżowanego. Bo Jezus pokazuje, że możesz być postawionym w takim momencie życia i w takiej sytuacji, która po ludzku jest jakoś absurdalna, która z gruntu krzyczy, wydziera w twojej duszy myśl, że, że Bóg cię opuścił, że Boga nie ma. Tymczasem Jezus rozpięty na, na drzewie krzyża woła: Boże mój, Ojcze mój, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. To, co można by przeczytać jako definitywny koniec, to, co jest źródłem myśli przeciw Bogu, co jest źródłem w Tobie cierpienia, samotności, opuszczenia, jest miejscem zjednoczenia z Ojcem. I to jest tajemnica. Ale jedno jest pewne, gdyby to nie była miłość, to Jezusa by tam nie było. Gdyby Jezu, gdyby Bóg w wydarzeniu krzyża i ciemności nie chciał nas do siebie przyciągnąć, to krzyża by nie było. Dlatego wszystkie cierpienia, wszystko to, co w życiu przychodzi, co jest nieraz tak bardzo trudne, pamiętajcie, że Bóg jest Ojcem i że Bóg ma jedyny cel – przyciągnąć cię do siebie. Bóg ma na celu dać ci życie w pełni. Nie chciej rozumieć krzyża, bo nie zrozumiesz. Jezus może ci pomóc rozumieć, ale zawsze krzyż pozostanie tajemnicą. Ale miej przed oczyma Boga, który jest Ojcem, i Jezusa rozpiętego na krzyżu. Kontempluj Jego otwarte ramiona.
To przepiękny gest, w którym Pan Jezus, mówiąc: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego, wyciąga te dłonie w geście przytulenia. Ojciec przytula Jezusa w drzewie krzyża. Zwycięstwo nad tym, co jest złe, nad tym, co jest ostatnie, nad tym, co mnie krzywdzi, nad tym, co mnie boli, przychodzi przez ten moment. I do tego trzeba tylko wiary. W to, że Bóg jest Ojcem. I z całego serca wam życzę, byście tylko tę jedną rzecz w życiu chcieli mieć w sercu. Byście za każdym razem, kiedy stajecie na modlitwie, a nawet wtedy, kiedy nie macie siły na modlitwę, byście siedzieli przed Ojcem. I byście wtedy kom- chcieli kontemplować, jak bardzo was kocha, że nieustannie o was myśli, że nieustannie o was pamięta, że nie może żyć bez ciebie Bóg, który jest Ojcem i że pragnie zrobić wszystko, żebyś z tego łez padołu, z tego miejsca cierpienia, z tego miejsca, w którym przychodzi słabość, z miejsca Twojego grzechu dotarł bezpiecznie w Jego ojcowskie i kochające ramiona.